Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja sobie pozwolę wstać. E, bardzo dziękuję, że wszyscy Państwo przyszli, e, przyjechali, dotarli. E, szczególnie dziękuję e, wszystkim e, uczestnikom ze Słowacji, którzy do nas dotarli i przejechali kawał, głow, kawał drogi. E, Tym osobom, bo tak, tak jakby niezrzeszonym ani z, z słowacką służbą, ani z GOPR-em też bardzo dziękuję za to, że do nas przybyli. E, Wszystkim ratownikom GOPR-u również bardzo serdecznie dziękuję. Jest to konferencja, która, spotkanie właściwie, które ma otwierać bardzo oficjalnie już projekt, który wystartował, tak naprawdę aktywności wystartowały początkiem października.
To może ja będę tłumaczył.
Tak.
Także pani veľmi ďakuje za, za to, že ste prišli na tú konferenciu. Zva, e, z, e, hlavne, hlavne tiež e, účastníkom zo Slovenska. A táto konferencia je konferencia, ktorá má otvárať projekt, ktorý, ktorý prednedávnom odštartoval. E, vy ma dobre počujete, či, či mám hovoriť e, hlasnejšie? Hlasnejšie?
Dobre, dobre.
Dobre. Hlasnejšie, dobre, dobre. Mhm.
Tak, można.
Tak, tak.
Ja nazywam się Edyta i jestem przedstawicielem Fundacji ICAD, która jest partnerem razem z właśnie GOPR Beskidy i Horską Służbą Małą Fatrą. Wspólnie realizujemy, realizujemy ten projekt. My jesteśmy takim organem, który ogarnia y, organizację całokształt i mamy ten zaszczyt, żeby współpracować z ekspertami z obu służb.
Takže e, pani je, e, pani je predstaviteľkou, e, predstaviteľkou ICAD. E, to je taký orgán, ktorý všetko koordinuje a, a máme tu česť spolupracovať, spolupracovať s Horskou službou a, a s GOPRom.
Tak jest. I ja tylko krótko powiem o tym, czego dotyczy ten projekt.
Pani len e, krátko nám povie, e, čoho sa týka tento projekt.
Tak jest. Może na początek skąd on się wziął.
Na začiatok, odkiaľ, odkiaľ pochádza.
Fundacja ICAD miała zaszczyt pracować już wcześniej w, w projektach związanych z ratownictwem górskim w Gruzji, współpracować razem z GOPR Beskidy. Na bazie tego doszło do komunikacji o tym, jak tak naprawdę wygląda sytuacja ratownictwa górskiego tutaj w Polsce, a docelowo na pograniczu polsko-słowackim. Stąd całe, cała ta idea projektowa się wzięła.
Takže nadácia ICAD už mala tú česť spolupracovať s GOPRom v Gruzínsku A, a, od, a celá, celý ten nápad sa vzal odtiaľto, aby, aby zistiť, ako, ako vypadá, ako vyzerá tá spolupráca tu na tom pohraničí. Przepraszam, gdyby pani mogła troszeczkę dzielić bardziej, dobra?
Jasne, jasne.
Bo...
I takim chyba podstawowym faktem, którym podzielili się nasi eksperci, było to, że w, w ciągu ostatnich lat nastąpił osiemnastoprocentowy wzrost wypadków e, turystycznych, górskich właśnie w rejonie pogranicza polsko-słowackiego.
Takže taká základná skutočnosť, o ktorej sme sa dozvedeli, je to, že, že za posledné roky stúpol, stúpol počet, počet zásahov tu na, tu na pohraničí o, o asi osemnásť percent.
I teraz będzie króciutko o tym, co będziemy w ramach tego projektu, o, o celach tego projektu. Więc celem tego wszystkiego jest wzmocnienie współpracy, zrozumienie potrzeb i możliwości rozwoju zarówno po stronie polskiej, jak i słowackiej i wszystkiego tego, co te dwie organizacje, służby z obu stron mogą razem zrobić i jak się przyczynić do poprawy bezpieczeństwa w górach.
Takže cieľom tohto projektu je posilnenie spolupráce, kompetencií záchranárov na oboch, na oboch stranách hranice, aby, aby sa zistilo, ako, akým spôsobom na oboch stran-, na oboch stranách hranice títo záchranári môžu, môžu prispieť k tomuto projektu.
Tak, i efektem tego wszystkiego, czyli takim, takim założeniem docelowym będzie wypracowanie wspólnych praktyk dla działań ratowniczych, które można osiągnąć razem, a nie dałoby się tego zrobić osobno dla poszczególnych służb.
Mhm. Takže takim hlavným účinkom bude, bude vypracovanie spoločnej, spoločnej, spoločnej praxe, metodiky, aby sa to, aby sa to, aby sa to mohlo koordinovane, koordinovane urobiť.
I te cele będą tak króciutko realizowane poprzez poszczególne działania i to będzie, to będą wspólne treningi, to będzie praca stricte merytoryczna, to będzie doposażanie służb.
Takže tieto ciele sa budú dosahovať cez spoločné, spoločné tréningy, a merytorickú vecnú spoluprácu a dodatočné vybavovanie záchranných služieb.
Takim akcentem, który łączy to, co teraz robimy z, z tym, co wspólnie żeśmy mieli okazję wcześniej robić, są treningi lodowcowe w rejonach wysokogórskich w Gruzji. To taka ciekawostka.
Takým spoločným akcentom, ktorý,